Wybrzeże Rewalskie Rewal Krzysztof Sobieszczuk. Prosimy o komentarz dzisiejszego spotkania.
Znaczy, no przede wszystkim myślę, że trzeba pogratulować chłopakom za walkę i zaangażowanie w całym meczu. Druga połowa i 407 minuta bodajże i gra w dziesiątkę i doprowadzenie cały czas wyniku do stanu 0-0 końcowego jest naprawdę ogromnym szacunkiem, wyzwaniem, zostawieniem niesamowitej ilości zdrowia. Więc jak na pierwszy mecz uważam również, że <clears throat> w pierwszej połowie raz, że mieliśmy moim zdaniem więcej sytuacji, dwa, że wszystkie założenia te, które sobie zaplanowaliśmy, tak naprawdę w tej pierwszej połowie zrealizowaliśmy. W drugiej połowie się broniliśmy, Zawisza przeważała to spotkanie, ale nasz blok defensywny, który mam nadzieję, że zostanie do końca tego sezonu tak szczelny jak dzisiaj, udźwignie trud tej ligi.
Dziękujemy. Jakieś pytania do trenera?
Jak ta czerwona kartka Żulpy zmieniła nastawienie gry zespołu, plany na ten mecz?
Czyli patrząc na przebieg tej sytuacji z żółtą kartką, no to my po tej żółtej kartce kilka minut, może nie powiem, że przeważaliśmy, ale wychodziliśmy dobrze z kontrataków, więc też mieliśmy tam swoje sytuacje, które mogliśmy być może inaczej rozwiązać. Natomiast no, ich nie rozwiązaliśmy i tak naprawdę szkoda. Jak zareagowaliśmy? Moim zdaniem bardzo dobrze, no bo dowieźliśmy wynik do końca, zostawiając kawał zdrowia, kawał serca dla tego klubu i dla tego małego miasteczka.
Czy trener widziałby w dzisiejszym meczu, wiadomo, zwyciężyła tym remisem drużyna, ale jakiś zawodnik, który tak bardzo się pokazał na tych trzecioligowych boiskach?
Tak, widziałem. Cały zespół Wybrzeża Rewalskiego Rewal.
Wszystko? Dziękujemy, trenerze.
Dziękuję panowie.
Powodzenia.